Cześć, witajcie, ja jestem Kozełek i witajcie w kolejnym odcinku Secret Neighbour. W tym odcinku gramy w nowy update, który dopiero co wszedł parę dni temu i mam nadzieję, że będzie fajnie. Zapraszam do oglądania. X D. Dobra, zaczynamy po prostu, nie będę przedłużał, zaczynamy.
Daj, daj, dobra. Gratuluję.
Lecimy.
Jakiś sami ci przyszedł do Zlikwiduj nasze y, niki y, na początku, żeby nikt nas nie dodawał. Czy coś. Że coś.
Okej, okej, spoko.
Nieznanych nie przyjmujemy, jakby to, no.
No, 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 no. Pablo jest sus. Ten, który jest sus. Nie ma.
No. No. Słucham! Chwila, ja gram! O nie, sus! Pomóż! Nie umiem z tego gówna strzelać!
O, o, stinky. O, o.
Ty. O nie, sus mnie goni! O nie, kurde, sus mnie złapał!
Jest, jest.
No już wiem, kto jest sus. Już wiem.
No to dobrze, że wiesz.
O! Stresik, panowie, <laughs> stresik. Oj, oj, goni mnie jakiś bardzo zły pan. Wiem, że ze mnie gonisz. Zostaw mnie. Elo. O fuck. O, ty w dupę!
Jest.
No nie, no złapał mnie.
O nie no!
Wygrałem. Dobra, lecimy.
No, słyszę, słyszę wszystkich.
Okej, okej.
Nie ma, nie zamykasz już tego, tych drzwi. Nie ma.
Nie, nie widzę.
Ej, Pablo, Pablo, chodź, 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 chodź. Ty będziesz ze mną chodził, bo nikt cię nie widzi.
Okay. Nie ufajcie nikomu.
Nie, nie jestem sus.
A jeśli ja byłem sus w poprzedniej grze, to już nie będę w tej. Na sto.
Jak ja jestem sus, to jestem za nic, okej?
Okej.
No.
To bardzo, to bardzo mocno, to bardzo mocno.
No.
Tak, to ja biorę radio.
No, no to, no to ja...
Ej, ma ktoś już klucz? O kurde. Please help, please help, please help. Goni mnie sus. Goni mnie sus.
To.
Tutaj.
O! Faktycznie, faktycznie.
Pomóżcie, please. Nie mam jak uciec. A może i mogę? Dobra, dobra, jestem bezpieczny. Na razie jestem bezpieczny. O, o, o. Czekaj. Czekaj, czekaj, ja jest, ja, to ja, to ja, to ja. O kurde. <laughs> Nie. Nie, złapał mnie, złapał mnie. Złapał mnie. Jest na górze.
No to
Aha, wszyscy już zaginęli.
Dobra, lecimy, lecimy.
Jedziemy, lecimy. <laughs> Po co zamykasz innych? Po co?
Paweł, Paweł.
No ma tu, totalnie.
E, no, ja też tak myślę. <laughs> Co, co jest, co jest? Łapią was?
Halo?
Co, co, co?
Halo? Trzymajmy się razem, bo ty chyba nie. Chodź, ja już mam klucz, chyba tak.
A to ty jesteś, tak? Ty tutaj, to tutaj jesteś, tak?
Tak, tak, to ja.
Sus mnie goni.
O, masz klucz, okej.
O, ja mogę.
Chodź.
Czekaj.
Hmm. Dobra, idź przodem może.
Idź przodem. Ja ja idę, ja idę, spoko. Ty idź przodem.
Dobra, wyważaj, wyważaj. Ja... Ej, ktoś za nami jest, ktoś jest za nami, to sus jest, to sus, szybko, szybko.
Tu to jest... Tu to jest...
Biegnij! Biegnij, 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 biegnij.
Brawo. Nie, tak, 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 tak.
Szybciej.
O nie, złapał go.
Rzucajcie, rzucajcie. Rzucajcie w niego.
Ty stąd idziesz, to ja z tobą.
Gonię susa, gonię susa. Dobra, chodź, biegniemy. <laughs>
Jeśli myślicie, idioci, że mnie zgubicie, to się mylicie.
O kurde, nie.
<laughs> Temu, co przy ryju siedzę, ten, ten, ten na mnie popatrzył i ma krzywy ryja. Totalny Mador. Mador, masz zeza.
Wie, nie porwiesz go, wiesz o tym.
Tak, tak.
O kurde, nie.
No myślisz, że ja nie wiem, że ty mnie gonisz?
No, tak myślałem. Dobra, jest.
No, no chodź tu. Ja ci zaraz. Słyszysz?
Nie. Nie idę, nie idę.
Ci zamknę zaraz drzwi przed nosem, to zobaczysz.
To ja się zamknąłem drzwi przed nosem. Chyba. Coś mi się staje.
Wracaj tu.
Nie. Nie, nie będę. Ale jednak, jednak mnie złapałeś.
No faktycznie, nie wiedziałem.
No. O, dobra, dasz radę. A nie, nie słyszy mnie.
Kurde, no i dupa.
No. <laughs> Trochę nie pykło.
Ja miałem kartę jedynkę, prawie ją otworzyłem, no i on mnie złapał.
No, ja nic nie mogłem znaleźć właśnie. Chciałem wejść na dach. No i właśnie, no bo na dachu zawsze jest jakiś klucz. I w końcu nie, nie, nie pykło. A czy to nie jest ostatnie przypadkiem?
O, sam se zamknął. Sam se zamknął. O Boże.
O nie. O nie, o, tak blisko było.
Mador, byłeś niegrzeczny. Nara.
Dobra, lecimy.
I lecimy.
Dobra, smutno, ja tobie ufam. Smutny, gdzie ty jesteś? Gdzie?
Ja, ja, ja poszedłem w lewo od razu. Do drzwi.
Chodź, idziemy. Ja tobie ufam.
Chodź, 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 chodź. Chodź tutaj.
Ja ci ufam. Ale tobie nie ufam.
<laughs>
Cześć, cześć.
Wiadomo, kto teraz jest. Sus.
O, mam jedynkę.
Tak, gówno prawda.
<laughs> Tak tylko mówisz.
Mądry gada.
Mhm.
Mleko w puszce.
Mleko w puszce.
No istnieje coś takiego, sam się dziwię, nie?
Jak istnieje coś ta- istnieje takie coś?
Czy ty nie? Wiedziałem, że on jest sus. Pablo jest sus, pomocy.
No ja wiedziałem. Obecnie na górze jestem.
Pablo jest porobiony. Bożeż ty super. A nie, to... Nie, ja jestem, to ja jestem. Pablo jest sus.
Okej, okej. Okej, spoko, chodź. Chodź na górę, bo tam są klucze. Wiem, gdzie są. Ja otworzyłem już tam na górze, chodź.
Mhm. Jest za mną.
To chodź, biegnij, biegnij.
Słyszałem, jak się przemienia.
Biegnij, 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 biegnij. Trafisz?
Trafiłem.
Dobra. Zablokuj, jeśli możesz, a jak nie, to chodź. <laughs> O kurczę.
Ale nie ma krzesła.
To mamy przerąbane, więc chodź szybko. Szybko trzeba... Trzeba... Yy... Idziemy tutaj, chodź.
Dobra.
O tutaj, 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 tutaj zawsze.
On nie zna, on, on nie zna mapy, więc no.
No.
Tak się da?
No tak. I tutaj zawsze są klucze. Zawsze.
Tak, ale ja zawsze wchodzę górą.
No też można.
Bo na górze, na górze jest skrzynka.
Wiem. Ej, mam klucz. Mam batonik.
Czerwony.
Ja żółty. Ale chyba żółty jest niepotrzebny już. Nie wiem.
Nie wiem, zobacz.
Zobaczymy zaraz.
No, coin, coina mam.
No, też wezmę sobie.
Ja w ogóle mam s- dużo tych coinów, ale nie wiem, co się z nimi robi.
Jakby one nadają ci dodatkowe, dodatkową kasę po grze.
Ha, po co mi to? O, czerwony klucz.
Ej, chodź, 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 e, pójdziemy otworzyć. Okej, chodź.
Dobra, nie mów na głos, bo Pablo usłyszy i będzie tam kampić.
Mhm. To nie idziemy. <laughs> Oj, czerwony tutaj.
Ej, tutaj jest... Ej, czekaj, bierz czerwony klucz, ej, ja biorę broń.
Broń.
Bo ja umiem strzelać, gram...
Okej. Dobra.
Masz. Klucz, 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 klucz.
E, Okej, to muszę, to mam teraz...
I jeszcze jeden taki.
To mam trzy klucze. Potrzeb, potrzebny jest na pewno jeden niebieski i jeden czerwony.
Ej, ja spadnę. Mam downa.
Spoko, ja żyję.
Przyszłeś?
No, bo ja skoczyłem pod innym kątem.
Aha.
Wiesz, matematyka i te sprawy.
Sprawdzimy, czy kampi. Chodź. Wiesz gdzie. No, a jesteś? Chodź. Będziesz, będziesz mnie osłaniał. Idziemy do... E, wiesz gdzie.
Ta.
No, tutaj.
Tam będzie sus, rozstawi pułapki, znając życie. Dobra, nie rozstawia.
Dobra, szybko. Patrz, czyli...
Aha, potrzebne jest... Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest.
Dobra, dobra, czekaj.
Proszę, rzuć w niego czymś.
Jest, chodź, uciekaj tędy, tędy. Chodź tędy, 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 chodź, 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 chodź. Uciekamy, uciekamy. Wezmę pudło na wszelki. Czekaj, gdzie ty idziesz? Ja idę w drugą stronę. <laughs> Dobra, chodź, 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 chodź. U, dobra, udało się. Udało się.
Gdzie za tobą? On ślepy jest.
Chodź. Włączymy prąd.
To od razu Pablo.
A nie, nie możemy. <laughs> Dobra, chodź, idziemy.
Nie ta mapa chyba.
Um, no. Pomyliłem mapy, no. Rzeczywiście. On teraz wejdzie w sonar i nas znajdzie, więc trzeba się pospieszyć i zmieniać co chwilę miejsca. Chodź tutaj. Na zdrowie.
Ja. E, do, do, do. To znaczy ja mam bez mapy.
A, okej. Tylko uważaj, bo tutaj może być wszędzie.
Więc lepiej mi
Chodzi o to, że, nas, że może nas e, gonić. Ej, tu jest dwójka. Biorę dwójkę.
O! O! Kluczyk.
Idziemy tutaj, chodź. Tutaj zawsze jest klucz, więc tutaj szukam niebieskiego. Okej. Jest trójkę, mam.
Niebieski jest nieładny.
Dobra, zablokuję drzwi jak coś.
O, coin. Dawaj mi tego coina, no.
Dobra.
No.
E, jak coś, to mam tylko trójkę. W sensie, no numer to trzy. Ej, to wychodzimy tędy, okej? Żeby nie robić tam kłopotu.
Gdzie?
Tędy, oknem.
Mam dwójkę.
Kurde. Okej, to ja mam e, trójkę, więc... Wiesz, gdzie, gdzie jest jakaś dostępna trójka?
Znowu umarłem.
Ja znowu przeżyłem.
Chodź.
E, idzie tu ktoś.
Gdzie? To przygotuj broń.
O, tutaj jest Pablo, lepiej uciekaj, lepiej uciekaj.
No to przygotuj broń. I uważaj na pułapki. Ej, bo jest wyłączony. Uwaga, pułapka.
O, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu.
Przeskocz pułapkę. Kurczę, leć, leć, leć. Jesteś?
Kurwa, ja rzuciłem kraby! No pomóż, pomóż!
Sorry, sorry.
Umarłem.
Czekaj. Leży. Zabiłem go. Z... Dobra, teraz będę musiał sam przejść do końca. Więc teraz trzeba speedrunować ostro. A... Mm, mm.
Udało się.
Jaj.
Udało się.
No.
Udało się, udało się, jej.
Dobra, to może kończysz nagranie i my, my sobie pójdziemy na P K piątkę.
Okej, okej, tak miałem już kończyć, więc...
<laughs>
Dzięki za grę.
No dzięki, czekaj.
Dzięki, dzięki.
Nara.
No, cześć, cześć, cześć.